W dziale analiz StockWatch kropka p l jest już dostępne omówienie sprawozdania finansowego Atremu po czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tym nagraniu przedstawię kluczowe wnioski z tej analizy. Ja nazywam się Rafał Leszek, z tej strony StockWatch kropka p l i zapraszam na nowy odcinek z naszego cyklu. Atrem zajmuje się szeroko rozumianą automatyką, przemysłową aparaturą kontrolno-pomiarową, przebudową gazowych stacji redukcyjno-pomiarowych i elektroenergetyką. Świadczy usługi z zakresu energetyki niskich, średnich i wysokich napięć. Warto przypomnieć, że jeszcze w minionej dekadzie spółka przechodziła proces restrukturyzacji, a w maju dwa tysiące dziewiętnastego została przejęta przez giełdową G K Immobile. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku spółka ponownie zwróciła na siebie uwagę inwestorów, tym razem podpisując umowę z Orlenem o wartości bagatela ćwierć miliarda złotych. Zmiany w grupie i skuteczna budowa portfela zamówień znalazły odzwierciedlenie w wynikach i kursie akcji. Na przełomie dwa tysiące dwudziestego i dwudziestego pierwszego akcje Atremu były wyceniane w okolicach dwóch złotych za sztukę. Obecnie za jeden walor trzeba zapłacić blisko jedenastu złotych. Mowa więc o stopie zwrotu na poziomie aż czterystu pięćdziesięciu procent. Zdaniem Przemysława Staniszewskiego, analityka StockWatch kropka p l, widać, że inwestorzy powoli przekonują się do transformacji biznesowej i mają nadzieję na konwersję portfela zamówień na gotówkę i zyski w nadchodzących latach. Jak dodaje, czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Atremie wypadł dobrze, a nawet bardzo dobrze. Jak argumentuje Przemysław Staniszewski, dla przypomnienia już dynamika sprzedaży w poprzednim kwartale plus siedemdziesiąt osiem procent rok do roku nastrajała optymistycznie, ale czwarty kwartał pokazał prawdziwą siłę. Przychody ze sprzedaży wzrosły w czwartym kwartale dwudziestego trzeciego aż o ponad sto dwadzieścia procent do kwoty niemal pięćdziesięciu milionów złotych. Narastająco w ujęciu rocznym wygląda to nieco mniej okazale, choć wzrost o prawie trzydzieści procent do poziomu stu czterdziestu dwóch i czterech miliona złotych trudno uznać za słaby. Sporo niższa roczna dynamika wzrostu niż w ostatnich dwóch kwartałach to przede wszystkim efekt słabego pierwszego kwartału, gdzie sprzedaż rok do roku spadła o ponad czterdzieści jeden procent. Oczywiście nie powinniśmy popadać w zachwyt, ponieważ bazy porównawcze z drugiego półrocza dwudziestego dwa były dość niskie, co dobrze widać na powyższym wykresie. Tym niemniej nawet porównanie z czwartym kwartałem dwudziestego jeden czy też czwartym kwartałem dwa tysiące dwudziestego daje dynamiki odpowiednio na poziomie pięćdziesiąt sześć i czterdzieści trzy procent. W każdym razie niemal dziewięćdziesiąt dwa miliony złotych w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego daje nadzieję na, na to, że moje teoretyczne założenia z, mm, poprzednich analiz co do dwustu milionów złotych sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym czwartym stają się już nie science fiction, tylko scenariuszem, który powinien się ziścić. Standardowo, jak w poprzednich kwartałach bieżącego roku, istotną rolę odegrała sprzedaż do grupy Enea. Tutaj ponad dwanaście i pół miliona złotych, która stanowiła jedną czwartą wyniku. Swoje dołożył również kontrakt z Wodami Polskimi, konsorcjum z T cztery B, który dodał prawie osiem milionów złotych i szesnaście procent całkowitej sprzedaży. Z istotnych odbiorców mamy jeszcze P O R R, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, uwaga, dane roczne, a nie kwartalne, dostarczył czternaście i siedem miliona złotych sprzedaży. Tutaj analityk przyjmuje założenie, że większość tej kwoty została rozpoznana w czwartym kwartale. Kontrakt został podpisany w połowie dwudziestego trzeciego roku, a po trzecim kwartale P O R R nie został wymieniony jako istotny odbiorca, więc te założenia mogą być trafne. Jak dodaje analityk, inna sprawa, że kontrakt miał zostać zakończony pod koniec dwudziestego trzeciego roku, a wydaje się, że nastąpi to w drugim kwartale. Czy będą z tego jakieś kary? Nic nie słychać ani nie widać w sprawozdaniu rocznym, więc przyjmuję założenie, że nie. Dodatkowo w tym kontrakcie terminal gazowy Atrem ma umowę z P O R R, nie z Gaz Systemem. A, a mamy tutaj aneks o dodatkowych pracach, co w moim odczuciu minimalizuje takowe ryzyko. Patrząc na dane roczne, trzech najważniejszych klientów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odpowiadało za siedemdziesiąt jeden procent sprzedaży Atremu. Jasno trzeba zaznaczyć znaczącą koncentrację sprzedaży do kilku klientów. Ma to swoje dobre strony, jak chociażby potencjalna możliwość osiągania rozsądnych marż na relatywnie sporych kontraktach i rozwadniania kosztów stałych. Ale mamy też ryzyka związane z dużą konkurencją w przetargach, presja na marżę czy ryzykiem sporów z zamawiającym w kontekście zakresu czy cen robót. Często są to kontrakty powyżej kilku miesięcy, a wtedy wchodzi w grę czynnik inflacyjny, który może negatywnie oddziaływać na rentowności. Jak komentuje Staniszewski, na szczęście spółka posiada całkiem spory backlog, więc nie musi pozyskiwać kontraktów za wszelką cenę i wydaje się, że robi to raczej selektywnie. Przy okazji omawiania istotności klientów od razu przypomnę kontrakt z Orlenem na ćwierć miliarda złotych podpisany w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Orlen nie znalazł się wśród istotnych, powyżej dziesięciu procent kontrahentów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ta informacja oraz zrozumienie biznesu i cyklu projektów, najpierw projekt, potem budowanie, pozwala przypuszczać, że sprzedaż rozpoznana z tej umowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim miała marginalne znaczenie, a to po prostu dobra informacja przynajmniej na lata dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. Co dalej, tego nie wiemy, ponieważ termin zakończenia kontraktu nie został ujawniony. Osobiście zakładałbym również, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym też coś się pojawi. Ale inwestorzy mają Pełne prawo oczekiwać, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym będą już bardzo zauważalne przychody z tego kontraktu widoczne w przychodach Atremu. Innymi słowy, można oczekiwać, że Orlen pojawi się w sprawozdaniu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jako istotny odbiorca. Istotny wzrost przychodów spółki spowodował wygenerowanie jeszcze znaczniejszej marży brutto na sprzedaży, która była rok do roku wyższa o sto sześćdziesiąt trzy procent. Oznacza to wynik niemal dziesięć milionów złotych w porównaniu do trzech i siedmiu milionów złotych rok wcześniej i przekłada się na rentowność na poziomie aż dziewiętnastu i sześciu procent, czyli o trzy i jeden punkta procentowego wyższą niż rok wcześniej. Rozbijając przyczyny wzrostu marży brutto na sprzedaży rok do roku o sześć milionów złotych, można przyjąć, że trzy czwarte jest efektem zwiększonej sprzedaży, a jedna czwarta leży w poprawie rentowności procentowej. Jak zaznacza analityk, nie ma co ukrywać, że jest to dość sensowny podział. Najważniejsze, że do wzrostu marży brutto przyczyniają się dwa elementy: wolumeny przerobowe oraz rentowność procentowa. W rachunku wyników na plus zapracowały koszty sprzedaży i zarządu, które rok do roku wzrosły co prawda o jeden i siedemnaście miliona złotych, ale tylko o czterdzieści sześć procent. Oczywiście tylko w odniesieniu do dynamiki sprzedaży, która była na poziomie stu szesnastu procent. Tutaj mamy kolejny dowód, jak pozytywnie może działać wysoki backlog, który przekłada się na wyższą sprzedaż i przy rozsądnym podejściu do kontroli kosztów ogólnozakładowych daje fajne przełożenie na zyski. Analityk zaznacza zwiększenie wartościowe marży brutto oraz utrzymanie kosztów S G and A, czyli takiej miary efektywności zarządzania kosztami, na poziomie z roku poprzedniego oczywiście spowodowało istotną poprawę wynikową. Zysk na sprzedaży w czwartym kwartale rok do roku był ponad czterokrotnie wyższy, tutaj prawie cztery i osiem miliona złotych w porównaniu do jeden i czternaście miliona złotych. Na poziomie zysku operacyjnego wygląda to jeszcze lepiej, ponieważ dynamika rośnie do trzystu siedemdziesięciu siedmiu procent i mamy sześć i siedem miliona złotych obecnie w porównaniu do jeden i cztery wcześniej. Saldo na pozostałej działalności operacyjnej wyniosło plus siedemset piętnaście tysięcy złotych i było o czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych wyższe niż rok wcześniej. Przede wszystkim jest to zasługa aktualizacji wyceny nieruchomości inwestycyjnej w kwocie osiemset trzydzieści tysięcy złotych, która poprawiła wyniki czwartego kwartału. Jest to nieruchomość w Złotnikach, obecnie o wartości w księgach na poziomie czternastu milionów złotych. Powinniśmy mieć świadomość, że mamy tutaj do czynienia z czymś na kształt zdarzenia jednorazowego oraz niepieniężnego. Aktualizacja wyceny. Oczywiście przy obecnym rynku nieruchomości nie możemy wykluczyć, że wartości będą aktualizowane również w kolejnych latach. Na poziomie zysku netto Atrem odnotował prawie pięć milionów złotych w porównaniu do zero przecinek siedem rok wcześniej, co daje dynamikę sześćset dwanaście procent rok do roku. Co prawda saldo na działalności finansowej było ujemne, tutaj prawie minus zero przecinek trzy miliona złotych, ale rok do roku spadło o trzy dziesiąte miliona złotych. Efektywna stopa podatkowa wyniosła dwadzieścia dwa i sześć procent i rok do roku była aż o osiem i trzy punkta procentowego niższa niż rok wcześniej. Różnica dość znaczna, ale jeśli spojrzymy na ujęcie roczne, to mamy dw-, ponad dwadzieścia dwa procent w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz dwadzieścia jeden i cztery procent rok wcześniej. Arcyciekawym wątkiem w raporcie Atremu jest backlog, czyli kontrakty, które będą realizowane w przyszłości. Tu spółka poczyniła największe postępy. Istotną rolę odegrała przede wszystkim umowa z Orlenem. Jak sygnalizuje Staniszewski, tak naprawdę, jak widać po kursie spółki, nie jest to tylko moje zdanie, ale również inwestorów zainteresowanych spółką. Wysoki portfel zleceń powinien się przekładać na rosnącą sprzedaż, a ona na zyski. I jak widać po omówieniu czwartego kwartału, jak i całego dwudziestego trzeciego roku, tak się zaczyna dziać, a można mieć nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Warto dodać, że po dwóch kwartałach spadku backlogu mamy do czynienia z jego odbudową. Pomogło oczywiście wygranie kolejnych kontraktów z Eneą, które zostały podpisane w końcówce roku na łączną kwotę ponad siedemdziesięciu siedmiu milionów złotych netto. Jak dodaje analityk, dodatkowo warto zauważyć, że spółka szacuje dwieście siedem milionów złotych z portfela do wykonania w ciągu kolejnych dwunastu miesięcy, czyli o pięćdziesiąt procent więcej niż sprzedaż z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To zaś pozwala nam przyjąć, że najbliższa przyszłość zapowiada się dobrze, przynajmniej jeśli chodzi o sprzedaż. W wartości portfela na koniec roku nie mamy jeszcze kontraktu na czterdzieści cztery miliony złotych brutto z wojskiem wygranego pod koniec roku, ale podpisanego w lutym dwudziestego czwartego. Jeśli spółce uda się pozyskiwać kolejne kontrakty, to jest szansa, że po prostu jej działalność będzie przeskalowana na dłuższy termin i wejdzie na inne poziomy sprzedaży, jak i działalności, a to przecież kurs wcześniej czy później wycenia. Poprawa wyników znalazła też odzwierciedlenie w dywidendzie. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Atrem po kilkuletniej przerwie wznowił wypłaty od stawki sześćdziesięciu sześciu groszy na akcję. W dwa tysiące dwudziestym trzecim akcjonariusze otrzymali jedenaście groszy na akcję. W tym roku jest szansa na znacząco wyższą stawkę rok do roku. Jak podsumowuje Przemysław Staniszewski, zwracam uwagę również na wniosek zarządu o wypłatę dywidendy z wyniku za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w kwocie czterech i pół miliona złotych. Sugeruje to dywidendę w kwocie około czterdziestu groszy na akcję, co przekłada się na około pięcioprocentową stopę, czyli dość przyzwoicie. Byłby to już trzeci z rzędu rok, w którym spółka podzieli się z akcjonariuszami swoimi zyskami. Biorąc pod uwagę sytuację płynnościową, to nic nie stoi na przeszkodzie. Dodatkowo na pewno taka decyzja osłabia nieco wydźwięk pożyczek dla głównego udziałowca. A pełna treść analizy Atremu dostępna jest za darmo w portalu StockWatch, natomiast pozostałe treści tego typu dostępne są w płatnej strefie premium. Teraz jeszcze kilka słów o StockWatch kropka p l. Zespół zawodowych niezależnych analityków finansowych co roku publikuje kilkaset omówień raportów finansowych i prospektów emisyjnych.
Analizujemy raporty, o które prosicie, a także sami szukamy dla Was firm z potencjałem. Przystępnym językiem odpowiadamy na pytanie, czy i jak zmieniła się sytuacja fundamentalna spółki, szczególnie pod kątem skuteczności biznesowej i budowania wartości, a także zdolności do spłaty zobowiązań, ryzyka do druku tanich akcji i możliwości wypłaty dywidendy. W tym odcinku to wszystko. Jeżeli treści przedstawione wideo były dla Was wartościowe, zachęcam do kciuka w górę, dzięki temu pomagacie nam dotrzeć do nowych użytkowników, a tym samym zachęcam do subskrypcji, dzięki temu Wy będziecie na bieżąco z naszymi mm, przyszłymi materiałami.